Dzień dobry, dzień dobry. Wena Sport Live wita na relacji na żywo z pierwszego odcinka specjalnego czterdziestego dziewiątego Rajdu Świdnickiego Krause, który jest szóstą, przedostatnią w tym roku eliminacją Profi Auto rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. A na tym rajdzie może się rozstrzygnąć e, tytuł, rozstrzygnąć walka o tytuł Mistrza Polski w klasyfikacji generalnej, e, pomimo nieobecności faworyta i prowadzącego w klasyfikacji rocznej Mikołaja Marczyka. E, szanse na tytuł mają w dalszym ciągu Wojtek Chuchała oraz widoczny w tym momencie na ekranach e, Tomasz Kasperczyk i Damian Syty. E, aby tak się stało, e, muszą oni tak naprawdę wygrać ten samochód, ten rajd, gdyż w trakcie dwóch eliminacji, które zostały, czyli dzisiejszego rajdu Świdnickiego Krause oraz e, rozgrywanego za dwa tygodnie rajdu Koszyc, do zdobycia jest łącznie siedemdziesiąt punktów. E, natomiast sześćdziesiąt punktów dzieli prowadzącego Mikołaja Marczyka od Wojtka Chuchały i Tomasza Kasperczyka, którzy zgromadzili równo osiemdziesiąt siedem punktów. Tomasz Kasperczyk, czyli wicelider klasyfikacji generalnej Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski w tym roku, e, ex aequo z Wojtkiem Chuchałą, już przygotowuje się do startu. I właśnie ruszył. Tak, dzisiaj na zawodników czeka e, tak naprawdę kilka rond. Jak tutaj widać, jest e, przygotowany taki nawrót, który e, będzie przejeżdżany dwukrotnie, zarówno e, przejazdem w jedną stronę e, oraz na powrocie z nawrotu, który jest tutaj e, jakieś pięćset metrów dalej. Generalnie w tym roku nawierzchnia odcinka pierwszego i odcinka trzeciego jest w całości asfaltowa. Przypomnę dla tych, którzy być może śledzili rajdy w zeszłych sezonach, że było tam też troszeczkę szutru. Tomasz Kasperczyk, czyli Tiger Rally Team, już na trasie, a do startu przygotowuje się Grzegorz Grzyb i Michał Poradzisz w Skodzie Fabii Rally dwa Evo. Tak, Grzegorz Grzyb, Michał Poradzisz e, stoczyli w zeszłym sezonie na rajdzie świdnickim e, zaciętą walkę z Jari Huttunenem o tytuł Mistrza Polski. E, niestety nie była dla nich wygrana. Natomiast w tym sezonie pretendenci do tytułu e, mają ogromnego pecha, gdyż pierwsze dwa rajdy szutrowe nie poszły po ich myśli. E, później rajd nadwiślański, gdzie niestety musieli się wycofać, rajd rzeszowski, gdzie mieli wypadek na testach przed rajdem i sezon generalnie W Mistrzostwach Polski spisali na straty. Tak, no rajd Świdnicki Krause ja osobiście pamiętam zawsze z kwitnącego rzepaku i terminu w okolicach końca kwietnia i początku maja. Natomiast no, został w tym... O kurczę, mamy tutaj mocny wypadek Grzegorza Grzyba, dwa urwane tylne koła. O, jak mówiłem, nie jest to sezon szczęśliwy dla Grzegorza Grzyba. Jak widać też na rajdzie świdnickim, sto metrów po starcie. Prawdopodobnie jest to dla nich koniec rywalizacji. No, niesamowita sprawa. Nie spodziewałem się, że coś tutaj się wydarzy. Natomiast krawężniki Świdnicy no, są dość wysokie. Miejmy nadzieję, że to koło, które tam gdzieś odleciało, miękko wylądowało i nic się nikomu nie stało. Tomek Kasperczyk na mecie.
Drodzy Państwo, witam serdecznie. Paweł Mazik, Rajd Świdnicki i Tomasz Kasperczyk. Dzień dobry. Pierwsze koty za płoty, Tomku, jesteś po testowym. No i pierwsze, ten króciutki dzisiaj rozgrzewka. Jak poszło według Ciebie?
E, siemka dla wszystkich, fajnie, super zabawa, fajnie, bo e, widziałem sporo kibiców na tym odcinku i przede wszystkim to dla nich jeździmy tutaj, e, no bo takie święto tak naprawdę rajdowe, e, te nasze prologi i, i, i to pod nich troszeczkę się poślizgaliśmy, troszeczkę gdzieś tam oddałem czasu, bo nie mogłem się e, dobrze nawrócić. Jedziemy na kolejny odcinek.
Będziemy się widzieć za jakiś czas na kolejnym odcinku w Świdnicy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Tak, no odcinek mamy na tą chwilę wstrzymany, e, no gdyż będzie trzeba usunąć samochód Grzegorza Grzyba z trasy. Drugi rajd Śląska w karierze Wojtka. E, co ciekawe, jest to jedyny rajd, który ukończył w zeszłym roku. I Łukasz Byśkiniewicz, Zbigniew Cieślar, czyli liderzy klasy trzeciej w Fordzie Fiestie Rally trzy. W rajdzie Żmudzi, Nadwiślańskim i Rzeszowskim zajęli pierwsze miejsca w klasie trzeciej, natomiast w rajdzie trzecim uplasowali się na trzeciej pozycji. Jak widać, Fiesta bez kompleksów pokonuje beczki i da się nią też bardzo ładnie odwinąć bączka. No, Łukasz też ma spore doświadczenie w rajdzie Barbórki, której element taki jak beczka jest dość jest powszechny. Także no, na pewno wielokrotnie trenował tego typu nawroty.
Bracia Kotarbowie w rodzynku w klasie drugim, czyli Citroenie C trzy Rally dwa, e, załoga B T H Import Start Rally Team. Łukasz Kotarba prezentował bardzo ciekawe, bardzo szybkie tempo na rajdzie rzeszowskim. E, niestety wypadli z drogi podczas drugiego etapu i nie mieli jak na nią powrócić z racji tego, że przy trasie w miejscu, w którym wypadli, było dość mało kibiców. E, no ale też widać spory progres w jeździe tej załogi. W tym momencie w cyklu Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski zajmują dziewiąte miejsce. I przejdźmy do czołowej trójki, do ostatniej trójki zawodników. Grzegorz Grzyb, Michał Poradzisz, Ford, Skoda Fabia Rally dwa Evo. No, widowiskowo tutaj pokonuje beczkę. Grzegorz Grzyb, czyli kierowca z ogromnym doświadczeniem. W zeszłym roku e, bił się o tytuł mistrza Polski z Jari Huttunenem. Niestety z tego e, boju wrócił na tarczy, ale jest wielokrotnym mistrzem Słowacji, wielokrotnym mistrzem Polski, zarówno w generalce, jak i w klasach. E, ten sezon bardzo pechowo dla niego. E, drobne przygody, drobne błędy e, niestety skutkowały poważnymi konsekwencjami, jeśli chodzi o wyniki. E, dodajmy, że przed rajdzie rzeszowskim Grzesiek miał dość sporego dzwona na testach przed rajdem, gdzie niestety musiał, e, musiał w rajdzie rzeszowskim startować z dużym bólem i dlatego nie walczył o czołowe pozycje generalki. Tomasz Kasperczyk, Damian Syty, czyli załoga, która do tej pory w każdej edycji Rajdu Śląska stawała na podium, dwukrotnie go wygrywając, więc myślę, że są zdecydowanymi, zdecydowanymi faworytami do powalczenia o podium na dzisiejszym i na jutrzejszych odcinkach specjalnych. Załoga Tiger Energy Rally Team zajmuje w tym momencie drugie miejsce w Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostwach Polski. A liderzy Profi Auto Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski Mikołaj Marczyk i Szymon Gospodarczyk właśnie wyruszają na trasę pierwszego odcinka specjalnego Rajdu Śląska. Załoga, która nie planowała startów w pełnym cyklu. <laughs> Haha, no Miko jako wielokrotny uczestnik kryterium asów na, na Karowej pokonuje pięknie te beczki. E, załoga nie planowała startów w pełnym cyklu rajdowej samochodowej Mistrzostw Polski, natomiast pojechali w rajdzie Żmudzi, w sumie treningowo przed rajdem Polski. E, wygrali. E, wygrali też rajd Polski, gdzie startowali w rundzie E R C i przy okazji R S M P. E, no więc postanowili sobie pojechać jeszcze na rajd nadwiślański, który potem po, Potraktowali, jak sami mówili, jako trening i znowu udało im się wygrać, więc w tym momencie z bardzo dużą przewagą są liderami Mistrzostw Polski i myślę, że mogą, mają matematyczne szanse na przypieczętowanie drugiego swojego tytułu Mistrzostw Polski, Mistrza Polski na Rajdzie Śląska. Tak jak wspomniałem, jesteśmy na drugim przejeździe odcinka Fabryka. E, odcinek ruszył z pełnym małym opóźnieniem w związku z olejem wylanym na trasie. Natomiast widzę, że Artur Sękowski w B M W M trzy E trzydzieści sześć już jest na trasie. E, po pierwszym przejeździe Artur narzekał na to, że nie działa mu A B S. No tak, może niektórzy kibice, dla nie, niektórych kibiców wydaje się dziwne, że samochód rajdowy podróżuje z A B S-em, natomiast no, w tej specyfikacji, jak Artur mówi, B M W bez A B S-u jest trudno uprowadzić. Natomiast jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w niektórych samochodach klasy nawet W R C A B S także był na wyposażeniu. Artur Sękowski i Paweł Hiniewicz, jak wspomniałem, B M W M trzy. Silnik tego samochodu pochodzi od nowszej generacji M trzy, czyli od modelu S czterdzieści sześć. W serii generuje trzysta czterdzieści trzy konie, natomiast egzemplarz, a on tutaj delikatnie na dwóch kołach Artur. A, nie chlapnął nam tutaj na watersplashu. E, Samochód Artura dysponuje delikatnie większą mocą, jest wystrojony na EcuMasterze E M U Black. E, Układ hamulcowy jest seryjny, tak jak wspomniałem, też, też z A B S-em. Natomiast samochód jest wyposażony też w profesjonalne rajdowe zawieszenie Reiger, które pozwala utrzymać się mu na drodze, na wyboistych odcinkach specjalnych. O, to drobne zawody driftu nam się zrobiły w okolicy mety. Paweł Mazik z wywiadami na mecie. Pawle, Pawle, halo, halo.
Dziękuję, Andrzeju. Artur Sękowski. Arturze, co tam się działo? Powiedz, co, co to było?
No ja dla kibiców jadę, dla ciebie to, Paweł, zrobiłem.
Dziękuję, jesteś kochany po prostu, ale...
Mamy kapcia? Z tyłu?
Nie, z mojej strony nie ma kapcia, ale widzę, że opony ubyło zdecydowanie.
Kurde, widzisz, ja myślałem, że oblecam ze dwa, trzy rajdy.
<laughs> Nie, nie, to nie będzie budżetowe.
Wiesz co, wiesz co, miałem plan od początku pojechać jakby na czas, ale to po prostu nie, że ja miałem jakąś awarię, no miałem, okej, ale mimo tego, że teraz auto działa, nie da się pojechać na czas. Jest tak ślisko, że po pierwszym zakręcie stwierdziłem, dobra, jedziemy dla kibiców, bo i tak tutaj nic czasu nie zrobimy. Czas nam jest niepotrzebny, przynajmniej wjeżdżę się, wiesz, jakieś tam kontry, być może jutro się, się to przyda na jakimś tam ratowaniu, więc no, pobawiliśmy się trochę, trochę żeśmy się rozjeździli, fajnie, cieszę się. To miałem taką, wiesz, radość z jazdy, typowo.
Dobrze, a czyli A B S już funkcjonuje.
A B S funkcjonuje? Tak.
I tył napęd też funkcjonuje.
A to, to było widać.
Włączyłem mu drift mode.
<laughs> To było widać akurat przy, od, można powiedzieć, od lewego dziewięćdziesiąt do, aż do linii mety lotnej, także było bokiem, było widać, że opona zesmażona. No jesteś zadowolony.
Czyli zapytaj Pawełka, jak jest.
Pawełku, jak jest?
<laughs>
Zajebiście! Tak jest, ocenzurowane, <laughs> ocenzurowane biście. <laughs> Bawcie się, cześć.
Trzymajcie się, do jutra. Widzimy się na mecie.
No i jak widać, Artur zadowolony. Artur jest zadowolony, miało być na czas, nie było, ale było pokazowo. Przekazujemy głos do Andrzeja.
Dziękuję, Pawle. E, tak, Artur po pierwszym przejeździe nie miał zbyt wesołej miny na mecie, e, bo problemy z samochodem i zaskoczenie na pierwszym hamowaniu. Natomiast teraz widać, że zdecydowanie lepiej. E, przysmażył przysłowiowego kapora i e, włączył drift mode, więc na pewno było lepiej. E, teraz na trasie w Mitsubishi Lancerze Evo dziewięć Andrzej Badora z Maciejem Krzysiukiem, który wraca po sześciu latach do startów. Ostatnio jeździł w dwa tysiące piętnastym roku. E, Natomiast pilot także po pięciu latach pierwszy występ, bo w dwa tysiące szesnastym roku ostatni rajd jechał z Mariuszem Presiem, e, rajd Mikołowsko-Żorski, tak przypomnę. E, Sukcesy Andrzeja to przede wszystkim piąte miejsce w generalce Górskich Samochodowych Mistrzostw Polski w dwa tysiące dziesiątym roku w Lancerze Evo sześć. E, Sukcesy pilota natomiast to wygrana z, Huterem, z Hubertem Frankowskim klasy Astra w Rajdzie Dolnośląskim w rajdowym Pucharze Polski. Ich samochód to enkowy Lancer Evo dziewięć o mocy, jak deklaruje, około dwieście osiemdziesiąt koni, z sekwencyjną skrzynią Drent i zawieszeniem Öhlins. Halo, halo, Pawle?
Drogi panie, co to były za boki? Pięknie, teraz, teraz żarło.
Było dobrze! O, opanowaliśmy maszynę.
Ale pięknie i widziałem nawrót tutaj i wyjście lewy dziewięćdziesiąt, no książkowo.
Staramy się.
Jakieś uwagi?
Nie, no jest wszystko okej. Trasa jest super i jedzie się zajebiście.
W końcu był feeling chyba, nie?
Tak, tak.
Dobra, nie zatrzymuję was, uciekajcie, jutro widzimy się, może już nie ze mną, bo jutro ja mam wolne, ale na pewno będą relacje.
Do zobaczenia, do zobaczenia, dzięki.
Trzymajcie.
Tak, no Andrzej Badora też zdecydowanie bardziej zadowolony niż po pierwszej pętli. No widać, że e, odrdzewiał chyba trochę po większej przerwie. E, także, także też wesołe miny na, na, na mecie drugiego przejazdu. A, tu głębokim cięciem już do nas zbliża się Jakub Lesiak z Łukaszem Biernotem w B M W M trzy. Widzę, że maska się znalazła, czyli, czyli przyniósł ją ktoś chyba na strefę serwisową. Bo przypomnę dla tych, którzy nie oglądali pierwszej relacji, e, Jakub wjechał na odcinek z maską, a wyjechał bez maski, czyli została gdzieś na trasie. E, Jakub Lesiak z Łukaszem Biernotem w zeszłym roku wygrali, e, wygrali Rajd Śląska w klasie Open dwa W D i w całej grupie aut napędzanych na jedną oś. W dwóch startach niestety bardziej pechowo, w dwóch pozostałych startach w zeszłym sezonie w R S M P bardziej pechowo, gdyż nękały ich awarie.
Czyli choroby wieku dziecięcego generalnie nowo zbudowanej konstrukcji. Eee, auto zbudowane przez Energy Motorsport z sekwencyjną skrzynią, hamulcą, hamulcami Alfa Romeo e, i z zawieszeniem czeskiej firmy. Silnik, jak deklarują, jest seryjny i chyba moc ponad trzystu czterdziestu koni wystarcza w poruszaniu się po rajdowych odcinkach. Gdzie też chłopaki bardziej pojechali widowiskowo niż na czas. No już jak Artur Sękowski wspomniał, tutaj ciężko jest pojechać na czas przez warunki, które panują na trasie. Jakub Lesiak na mecie, oddaję głos do Pawła.
Jakub i Łukasz, B M W, fura już w komplecie. No jest komplet.
Nic nie odpadło tym razem. No teraz się, faj...
Ale widzę, że...
teraz się fajnie jechało, no.
Ale było gospodarstwo rolne, tam takie oranie było, widziałem, pięknie panowie.
<laughs> No musimy dbać, żeby tu plony rosły znowu. Nie, super, fajnie się czasem tak pobawić, a jutro będzie...
Tak jest. No jutro już nie będzie można, jutro, jutro trzeba zebrać.
Jutro będzie grubo, no. Ale też można przecież na czwórce, na piątce jest jeszcze fajniej bokami latać.
Tak! Właśnie, w prędkościach dopiero się dzieje, nie?
<laughs> No, będzie super.
<laughs> Te kontry precyzyjne. Tak jest, ale dzisiaj można sobie pozwolić na stratę czasu, bo tu głównie czas.
Zobaczymy. No teraz się starałem tak w miarę jak na mnie grzecznie jechać, no.
To było grzecznie?
No.
Szatan, prawdziwy szatan. Uciekajcie panowie.
<laughs> Dzięki.